Yo. Wjeżdżam w dwa zero dwa trzy, trochę starszy i trochę bogatszy.
O, to to ja widzę akurat.
Ten sam styl, gajer i krawat, no i ten sam syf, dalej ścigają zawad. O, wjeżdżam w dwa zero dwa trzy, w końcu cały kraj na to patrzy. Kilku M C zeżarła trema, szukam konkurencji, ale jakoś nie ma, o. Daję to z wątroby tak jak foie gras, ej. Dla tych, co czekali, aż to nagram, ej. Ja i słowa to jak monet i farba, ej. Wjeżdżam razem z drzwiami przez parka. Nie zasunąłem skręcenia afer, tylko z linijek trwalszych niż grawer.
Jeszcze tam
A że wiedzą już, jak się nazywam, to zwijają mandżur, rozwijają dywan. Ej. Moje życie, moje wersy, mój outfit. Mam wszystko, żeby stać się legendą. Mamo, już nie musisz dłużej się martwić.
Gdzieś tam headshot popa mam.
Wjechałem z buta, wyjadę gelendą. Moje życie, moje wersy, mój outfit.
Na, na aucie jest jeden.
Mam wszystko, żeby stać się legendą. Mamo, już nie musisz dłużej się martwić. Wjechałem z buta, wyjadę gelendą.
Tak.
A wyjadę gelendą, chcieliby być mną, ale nigdy nie będą. Robię to już rok, nie wiem który, z tym wąsem a la Freddie Mercury. To ten sam A do V do I, czego bym nie zdobył, ciągle mało mi. Wreszcie to grają w całym kraju, zrodzony, niestworzony przez tych od
Jeszcze gdzieś tutaj napier...
Początek P T G, początek P T G, początek P T G, początek P T G.
piano, o. Słowo jest cenniejsze niż banknot, nie zawsze się opłaca, ale
Jeszcze ktoś do mnie napierdala.
Dużo, dużo.
warto. Ja i beat to jak płótno i Van Gogh. Dzwoni dealer, no bo ma dla mnie auto.
Eee,
Ta sama szkoła, ale inna klasa, nikt nie stanie na przeszkodzie, no chyba że ja sam.
Kurwa, zabij do maila. A nie.
Połowa branży też by tak chciała, a nie może się utrzymać jak Andrzej Machaczkała. Moje życie, moje wersy, mój outfit.